Witam wszystkich, tutaj Krzysiek, firma Columbus, a bohaterem dzisiejszego odcinka będzie RAM w wersji Limited, czyli tej najbardziej poszukiwanej, pożądanej, a czy najlepszej? No to zależy do czego, jakie ma być przeznaczenie tego auta. I dzisiaj opowiemy o tej realizacji, realizacji dla naszego klienta Emila. Powiemy, jakie są plusy, jakie minusy takiej przebudowy, akurat odnośnie takiej wersji Rama. Krok po kroku omówimy sobie, co zostało zrobione. Emil zgłosił się do nas, abyśmy przebudowali, przygotowali mu jego Rama na wyprawy. Ale ma być to taki lekki overlanding, takie bardziej wyprawy rekreacyjne z rodziną. Tak więc ta wersja Limited idealnie sprawdzi się na takie wojaże. Natomiast gdyby to miał być samochód przewidziany do ciężkiego overlandingu, gdzieś do przepraw czy offroadu, ktoś powie, oczywiście RAM się nie nadaje do offroadu, no ale już kilkukrotnie udowodniliśmy, że jednak tak. No to, to ma to pewne minusy, ma pewne ograniczenia. Teraz sobie opowiemy, co zrobiliśmy. Ja dzisiaj tak z tą herbatką gorącą stoję, ale aura jest taka, jaka mamy, nie jest zbyt ciepło, a raczej bym powiedział, że jest bardzo zimno. <laughs> Sobie tak biorę łyczka za łyczkiem, się rozgrzewam. Jest piękny, ładny, gotowy. Co było zrobione? Po kolei. Poszerzenie nadwozia standard, nowe piękne koła, mały lift zawieszenia, nowy produkt do pneumatyki, bagażnik dachowy, dodatkowe oświetlenie, no i zabudowa paki. Plus przetwornica prądu, bardzo ważny element przy tego typu wyjazdach. Element, który omówimy w pierwszej kolejności, to są nowe koła. Taka nieodzowna część każdej modyfikacji, zmienia charakter auta. Tutaj mamy piękne felgi Fuel Mutiny, jest to nowy wzór z zeszłego roku. Felgi kute, dwudziestodwucalowe, piękna kolorystyka. Ogólnie cała kolorystyka tego auta jest dopasowana. Miedziane elementy z czarnym matem, idealnie się to komponuje. I na tym opona Ultra Force R T X, również nowy produkt. Opona pojawiła się w zeszłym roku na polskim rynku. Cena fajna do jakości, bardzo dobre opinie.
No i do tych zastosowań, jakie potrzebuje Emil, jest to idealny kompromis. Jest to opona, która radzi sobie w terenie, lekkim terenie i nie jest też jakaś taka natarczywa w czasie jazdy. No wi-, wiadomo, że jest to głośniejsza opona niż, niż opony typowo szosowe, no ale nie ma czegoś takiego jak idealny kompromis. Zawieszenie. No mamy tutaj wersję z pneumatyką, jest to limited, więc to jest też jedno z tych ograniczeń, które przy przebudowach powoduje jakąś tam mniejszą możliwość. Natomiast tutaj nie było założenia, aby auto mocno podnosić, dlatego również nowy produkt, nowy, no również pojawił się w zeszłym roku nowy, dedykowany dwuipółcalowy mały lift do wersji z pneumatyką. I tutaj mamy teraz akurat ustawienia Offroad jeden, więc mamy podniesiony samochód delikatnie, plus te dwa i pół cala. Jest fajny prześwit, na pewno będzie się lepiej gdzieś pokonywać przeszkody i jest to, jest to taki mały, fajny, przydatny lift do jakichś przewidzianych wypraw, jakie zaplanował Emil. Zresztą on już sobie przetestował go, był na szkoleniu razem z Marcinem, dronozaurem. Testowali te samochody, uczyli się profesjonalnie jeździć w offroadzie. Sprawdził się, jest ok. No i kolejny kadr, dalej widać te piękne koła. No a teraz my o czym? O poszerzeniach, no jakże inaczej. Tutaj mamy Ranch Country model S F jeden, bardzo popularny ostatnio w realizacjach, nie tylko naszych. Fajnie się zlicuje z felgą, z ujemnym E T, takim minus osiemnaście, minus dwadzieścia cztery. Produkt markowy, dobrze wykonany. Yy, ogólnie o poszerzeniach. No, na rynku mamy głównie Ranch Country i Bushwhacker, obecnie pod marką Husky Liners, jeszcze droższy produkt. Tam mamy kilka modeli do wyboru, Ranch Country tak samo ma kilka modeli do wyboru. No kwestia kto co lubi. Natomiast też takim często widzianym poszerzeniem, ja na to mówię z chlapaczykami, jest chiński zamiennik. Nie jest to produkt zły jakościowy, jakościowo, natomiast przez to, że jest on wykorzystywany bardzo często gdzieś tam w naprawach przez handlarzy ze względu na swoją cenę, jak dla mnie nie ma wartości tuningowej. Mamy tutaj też pewne zmiany pod maską. Tego nie pokażemy, bo nie widać, ale to omówię. Wszyscy użytkownicy ramu wiedzą, że taką bolączką są kolektory, pękające kolektory. Był to problem zarówno w czwartej generacji, jak i w obecnej y, piątej generacji. Jest to uciążliwe, bo nie fajnie hałasuje i auto fajne, drogie, nowe, a chodzi jak w cudzysłowie stary rzęch. No i znalazł się na to sposób. Są to nowe kolektory A F E, wzmocnione, grube, bardzo fajny produkt. Tutaj pozdrawiam Adasia z Custom trzynaście, bo on to pierwszy wprowadził na polski rynek.
Założyliśmy to już w dwóch autach, to jest drugi. Jest naprawdę fajnie. No, tak fajnie. No, problem znikł całkowicie, no, a przez to, że one są wzmocnione, grube, mamy nadzieję, że wytrzymają dożywotnio. Podróże mają to do siebie, że musimy się spakować, a więc zabrać ze sobą niezbędne czy też zbędne bagaże, więc każdy, każdy skrawek samochodu musi zostać zagospodarowany. Szczególnie jak jedziemy w jakieś dalekie zakątki, no to jest bardzo, bardzo dużo rzeczy, jeszcze całą rodziną, które trzeba spakować. No i co? Dach, dach samochodu. Tutaj mamy fajny bagażnik marki Gourino. Teraz to się też troszkę zmienia, te marki się tam gdzieś wzajemnie wykupują w Stanach. Teraz też ten bagażnik występuje pod marką RealTrack. Ale wracając do tematu, fajny produkt, fajny design. No i co? No i dodatkowo oświetlenie z przodu zainstalowane na, na tym bagażniczku. Tutaj mamy cztery okrągłe L E D y Ranch Country. Oprócz pełnej mocy mamy dodatkowe funkcje świateł dziennych, czyli D R L. I w tym przypadku możemy zmieniać sobie oświetlenie amber bądź białe, kto co lubi. Miejsce na dachu, bagażnik. No i tak jak wspomniałem, tutaj już mamy akurat markę RealTrack. Wiele rzeczy, które można na górę zapakować, ale w tym przypadku powędrowało akurat koło zapasowe, piąte koło zapasowe. Nie jest to idealne miejsce do lokowania tak ciężkiego przedmiotu, no ale też pamiętajmy, że nie łapie się gumy na co dzień, to się może zdarzyć albo i nie. W tym przypadku Emil nie oszczędzał, mamy tam piąte, takie samo piękne koło jak tutaj, czyli Fuel Mutiny, opona wiadomo ta sama. Finalnie to ma powędrować z tyłu na dedykowany do Rama piątej generacji zderzak razem z takim fajnie otwieranym uchwytem na właśnie dodatkowe koło. I ten produkt omawialiśmy przy okazji odcinka, to również był RAM Limited, tak zwany Islandia. Dodam, że jest to produkt, który jest kompatybilny z dzieloną klapą. Tutaj również mamy z tyłu asymetryczną dzieloną klapę tylną i dzięki temu można otworzyć sobie w tym produkcie oba skrzydełka na bok i dostać się do przestrzeni załadunkowej. Jesteśmy teraz w tylnej części nadwozia. Tutaj jest najwięcej zmian, najciekawsze, jeszcze nie wszystkie są zrealizowane. Natomiast zanim sobie to wszystko omówię, wrócę jeszcze do liftu zawieszenia dedykowanego dwuipółcalowego Air Ride i omówię, jak działa ten produkt. Uwaga, słychać fajnie, jak tutaj się samo poziomuje tylne zawieszenie. No a my to teraz sobie omówimy to, co zostało z tyłu zrobione. Mamy tutaj zabudowę paki francuskiej firmy Rockalu.
No i tutaj też właśnie były pewne ograniczenia w postaci Ramboxa. Zawsze o tym opowiadam, powtórzę po raz kolejny. Fajny jest ten system schowków, no ale powoduje nam y, pewne utrudnienia przy przebudowach, jest mniej produktów, są one droższe. Tak było też w tym przypadku. Ta zabudowa kosztuje ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Ma to też związek z tym, że jest to europejska firma, produkt francuski. Robiony na zamówienie. Czekaliśmy na niego kilka miesięcy, były też opóźnienia. To jest częste przy takich małych, ręcznych manufakturach. Ale finalnie dotarł. No i co mogę powiedzieć, jest naprawdę fajny. Troje, trzy skrzydła, które się otwierają. Tak więc z każdej strony mamy dostęp z boku do Ramboxu, z tyłu do paki. System centralnych zamków otwieranych z pilota, dodatkowo kluczyki. Yy, mamy tutaj też centralkę z całym sterowaniem. W środku mamy dodatkowe oświetlenie. No i jakość wykonania mogę ocenić jako bardzo dobra. Jeszcze tego nie przetestował Emil w terenie. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować w czasie jazdy po, po dłuższym czasie. Natomiast rokuje bardzo dobrze. Wracamy do zabudowy Rockalu. Z każdej strony ładny emblemat, logo producenta, więc widać, że możemy się pochwalić i widać, że jest to produkt markowy europejski. Gdzie produkowane są komponenty, nie wnikam. Domyślamy się wszyscy, ale jakość, jak wspomniałem, jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. No i tutaj jeszcze finalnie na dach powędruje markiza i namiot. Są do tego specjalne, dedykowane uchwyty, również Rockalu, leżą w środku samochodu. Ten montaż zostanie dokonany dopiero, ale omówimy sobie za to system praktycznych stopni. No wiadomo, że musimy się dostać na górę, czy do namiotu, czy na dach. Namiot ma swoją drabinkę, no ale czasami coś chcemy sobie na szybko wrzucić, czy chcemy sobie sięgnąć do bagażnika na dachu i w tym celu mamy fajne produkty. Boczne stopnie. Boczne rozkładane stopnie mamy tutaj z lewej i z prawej. Tutaj to są akurat Real Track. Działają na takiej zasadzie jak tylny stopień, który pewnie wszyscy użytkownicy pick-upów znają. No a odnośnie tylnego stopnia tutaj mamy produkt O F D, ma fajną cenę, chyba około tysiąc czterysta złotych. Jeżeli chodzi o jego estetykę, no ktoś może zarzucić, że jest troszkę toporny, wystaje poza obrys auta, ale i to ale ma bardzo duże znaczenie właśnie w tego typu realizacjach. Jest bardzo, bardzo praktyczny i wygodny w użytku. Te, z którymi się spotykałem w modelach fabrycznych czy, czy dokładane A M P, fajnie to wygląda, natomiast punkt styku z nogą jest bardzo mało i, mały i często kopiemy po zderzaku zamiast po stopniu. Tutaj natomiast jeden ruch nogą, stopień otwarty i możemy sobie wygodnie sięgnąć do tego, co jest powyżej.
Stopnie boczne. Tutaj rozłożony jest z lewej, z prawej strony w tym przypadku. Ktoś zapyta po co. Zacytuję tutaj pewnego polskiego celebrytę. A dlatego, że można, a dlatego, że mnie stać. Na przykład. A tak na poważnie, no to w takiej realizacji, gdy mamy zabudowę, na zabudowie namiot, no to jest akurat gadżet, który nam bardzo, bardzo ułatwi życie. Zarówno przy rozkładaniu, jak i składaniu namiotu. No bo zazwyczaj kończy się to na tym, że trzeba otworzyć drzwi, stanąć na próg, później stajemy na tylne koło, trzymamy się gdzieś tam bagażnika i, i dokonujemy czynności związanych z, z rozłożeniem bądź złożeniem. Natomiast mając taki fajny stopień, robimy to po prostu tak. Stopień, bagażnik, koło i już wygodnie możemy sobie operować. Rambox, bohater wielu odcinków, często do niego nawiązuję. Tym razem zrobię to samo, bo to wygląda zazwyczaj tak. Odbieram telefon. Panie, Limiteda szukam, ale wersja full z Ramboxem i dzieloną tylną klapą. Fajnie. Tylko ten Rambox, fajny system schowków, ale czasami też ogranicza nam pewne, pewne funkcje i tak na przykład w tym przypadku zabudowa, omawiana zabudowa Rockalu, aby się dostać do Ramboxa, musimy najpierw otworzyć boczne drzwi. No nie jest to problem, tutaj jest to fajnie rozwiązane. I teraz możemy się dostać do tego schowka. Sama też jakość wykonania Ramboxa, tej, tego, szczególnie chodzi mi o drzwi do Ramboxa, no to ja mam do tego zastrzeżenia. Łuk, kant, kant, no ale to już jest fabryka, tego poprawiać nie będziemy. Też otworzyłem, yy, otworzyłem drzwi do zabudowy. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać, ale są fajne szyny montażowe na, na wszystkich drzwiach, tak samo z przodu. Można sobie tam coś zainstalować dodatkowo. Tutaj na przykład trapy od środka. No a teraz omówimy sobie coś, co jest schowane w naszym Ramboxie. Coś, co jest bardzo przydatne podczas wyjazdów, a nawet niezbędne. A co to jest? Mała elektrownia. Jest to bardzo fajne miejsce, aby zainstalować ten system. I teraz sobie go omówimy. Mamy tutaj przetwornicę prądu, moc dwa tysiące pięćset watów. W zupełności wystarczy do tego typu zastosowań. Dodatkowy akumulator, na takie rozwiązanie zdecydował się Emil. Hebel, czyli odcięcie, możliwość odcięcia dodatkowego akumulatora. No i coś bardzo fajnego schowanego w tej czarnej skrzynce, ale do tego wrócimy.
Hebel. Możliwość odcięcia dodatkowej baterii praktycznie tylko w jakichś sytuacjach serwisowych, jak coś robimy, czy gdzieś tam na dłużej zostawiamy samochód. Natomiast na co dzień zostawiamy włączony i akumulator oczywiście ma opcję ładowania z alternatora, tak więc prądu w nim nie zabraknie. Dlaczego dwa akumulatory? No takie rozwiązanie daje nam oczywiście większą wydajność, dłużej ten zasilacz będzie działał. Może nam to uratować życie. Natomiast jeżeli chcemy, możemy sobie odciąć przedni akumulator i zostanie nam zasilanie tylko z tylnego. W tym przypadku będzie on działał aż do rozładowania. No ale to nie nastąpi nigdy, właśnie za sprawą tego urządzenia, które jest w tej czarnej skrzynce. Jest to system zabezpieczający przed nadmiernym spadkiem mocy w obu akumulatorach, zarówno tym dodatkowym, jak i tym, który jest pod maską. Dlaczego to jest bardzo ważne? No jak jesteśmy gdzieś daleko na odludziu, z dala od cywilizacji, no i zabraknie nam prądu, no to nie pojedziemy. No a w tym przypadku mamy zawsze tą możliwość, że silniczek nam zapali. Dlaczego to jest taki ważny cały ten układ akurat na wyprawach? No prąd to jest coś, co, co jest nieodzowne w naszym codziennym życiu. Można korzystać z innych rozwiązań, z takich jak na przykład solary na dachu, no ale wtedy cały czas rozglądamy się za słońcem, szukamy tej ładnej pogody, natomiast w innych przypadkach tego prądu może być mało. Mały lift zawieszenia dwa i pół cala, dedykowany do zawieszenia pneumatycznego, a więc Air Ride. Jest to produkt dostępny w naszej ofercie od zeszłego roku. Bardzo fajny system, ktoś, ktoś na to wpadł. A jak to działa? No bardzo prosty sposób. Z przodu mamy dwuipółcalowe podkładki, które instalujemy między miechem a kielichem i dodatkowo cztery przedłużki do czujników poziomowania. Tak więc troszeczkę oszukujemy ten układ. Z tyłu, tył się do, poziomuje do przodu. No i co? Dzięki temu mamy wyżej nadwozie cały układ, jego zakres pracy jest sprawny, mamy możliwość zmieniania wysokości. A co zyskujemy? Możliwość zainstalowania większych kół. Jest możliwość zainstalowania kół trzydziestopięciocalowych, natomiast w tym przypadku nie było takiej potrzeby. To auto ma głównie jeździć, tak więc są koła trzydziestotrzycalowe. Samochód będzie jeździć nie tylko po asfalcie, ale także w różnych warunkach terenowych. I tutaj jest najważniejsza jego praktyczność. A wiemy, że im większe koła, tym większa szansa na to, że może gdzieś obcierać. Przestrzeń załadunkowa.
Najistotniejsza kwestia podczas dalekiej wyprawy. Na razie ona jest pusta. Mamy tutaj gniazdko dwieście czterdzieści woltów, oczywiście podłączone pod przetwornicę prądu. No jest ono z tej strony, z tego względu, że tutaj jeszcze będzie zainstalowany system szuflad. No i ergonomia wymusiła to, że musi być z tej strony, a logika podpowiadałaby, że powinno być z tamtej, no bo tam mamy zasilacz, więc, więc byłoby bliżej. No i wspomniana wcześniej z przodu ściana grodziowa z szynami montażowymi. No i ten telewizor bym tam widział, nie? Taki dość duży, który na pewno umiliłby czas podczas dalekiej wyprawy, oczywiście pod warunkiem, że mielibyśmy jakiś zasięg. Z tyłu w przestrzeni załadunkowej też potrzebne jest nam dodatkowe oświetlenie. Producent zabudowy oczywiście zadbał o to. Mamy tutaj fajną lampę ledową z włącznikiem. Ergonomicznie, wygodnie. Obok znajduje się skrzyneczka, wewnątrz której znajduje się centralka od sterowania centralnymi zamkami. No i też tam wszystkie przewody są połączone. Fajnie, fajnie to jest pomyślane, wszystko tutaj ze sobą gra. A teraz małe podsumowanie tej realizacji. Oczywiście poza tym aspektem technicznym, yy, przebudową pod kątem wypraw, ten samochód wygląda po prostu dobrze. Bardzo fajna stylizacja nadwozia, fajne zestawienie kolorystyczne, miedź, czerń, fajnie współgrają te kolory ze sobą. No a jeżeli jesteście zainteresowani ogólnie tematyką wyprawową, obejrzyjcie sobie inne filmy. Ten temat już był kilkukrotnie poruszany. Tutaj mamy akurat taki samochód rekreacyjny, natomiast były też modyfikacje, przebudowy bardziej hardkorowe. A jeżeli chcecie, abyśmy zrealizowali Wam Wasze motoryzacyjne marzenia, zapraszamy od importu, naprawy, modyfikacji, po zmianę koloru, co tylko chcecie. Jesteśmy do dyspozycji. Zapraszamy.
My już sobie jedziemy tymi polnymi drogami. Zawieszenie mamy ustawione na off-road jeden. Oczywiście mamy tutaj też ten mały lift zawieszenia dwa i pół cala. No, ostatnim elementem, który omówimy, jest ten panel sterowania Ranch Country. osiem przycisków. Mamy tutaj wykorzystane w tym momencie dwa. Oczywiście w zestawie są naklejki, mnóstwo tam różnych funkcji, które można sobie opisać wedle uznania. Oczywiście on ma też możliwość zgaszenia, podświetlenia. Proszę bardzo. Fajny produkt, regulowany góra-dół. No i tutaj akurat jest fajne miejsce moim zdaniem, bo jest w zasięgu ręki. Wygląda to estetycznie. Wersja Limited, najbardziej pożądana. No to wnętrze jest luksusowe. Wszystko jest obszyte skórą, drewno, emblematy. To tworzy ten niepowtarzalny, luksusowy klimat. Natomiast jeżeli chodzi o modyfikacje i przeróbki, no to fajne są auta, fajne są ramy, które nie mają pneumatyki, nie mają ramboxa i dzielonej tylnej klapy. Te, wtedy mamy największe pole do popisu, największy wybór akcesoriów. A pamiętajmy o tym, że każda wersja może być dobrze wyposażona. Są nawet bardzo dobrze wyposażone Bighorny. Oczywiście one nie będą tak luksusowe, jeżeli chodzi o jakość materiałów i wykończenie wnętrza, ale same, samo wyposażenie może być bardzo bogate. Co można ogólnie powiedzieć o dużych amerykańskich pick-upach? Na pewno fajne, przestronne wnętrze, jest tu wygodnie. Ram w wersji Limited, luksusowa, luksusowy trim, tak więc y, mamy tutaj wrażenie, jakbyśmy jechali jakąś limuzyną, no tak w cudzysłowie, no ale wnętrze naprawdę jest bardzo dobrze wykończone. No i teraz overlanding, czy wyprawy takim samochodem. No na pewno będzie można wy-, wygodnie podróżować. Oczywiście gabaryty tego auta, jak na Europę, no to są duże, to jest dość duży samochód, więc trzeba się liczyć z jakimiś tam utrudnieniami, z parkowaniem w mieście. A odnośnie tej realizacji, no mamy tutaj trzydziestotrzycalowe koła, opona R T X. No jedzie się całkiem przyjemnie. No trzeba się liczyć z troszeczkę z tymi szumami dochodzącymi z opon. No ale to jest coś za coś, jeżeli opona ma się sprawdzić również w terenie, na gorszych drogach, na sypkiej nawierzchni, no to musi mieć bieżnik, a jak ma bieżnik, no to hałasuje. Więc można tutaj oczekiwać jakiegoś kompromisu, ale też jeżeli ktoś myśli, że założy sobie duże koła, oponę A T, R T, a już nie wspomnę o M T, no to trzeba się liczyć z jakąś utratą komfortu, to jest następstwo, następstwo modyfikacji, tuningu.
A tutaj myślę, że jakby Emil zdecydował się na jakiś sportowy wydech, jakiś y, układ wydechowy na przykład z przepustnicą, no to na otwartej, na otwartej przepustnicy na pewno byłoby mniej słychać szum opon, a bardziej odgłos V osiem.